W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak poprawnie wykonać migdał salonowy i gotycki oraz omówimy różnice między nimi. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Monika Muszyńska, nasz dystrybutor i instruktor z Holandii.
Dzień dobry, kochani.
Przyjechała do nas po to, żeby nam pokazać różnice pomiędzy
Migdałem salonowym a gotyckim.
I tak szczerze, który preferujesz?
Hm. Salonowy.
Co można zobaczyć na Twojej rączce? Ale robić prawdopodobnie lubisz obydwa.
Zgadza się.
Pokażmy to. Zapraszamy. Płytkę naturalną przetrzemy cleanerem fioletowym i zaaplikujemy A C trzy Primer. Jako baza posłuży nam Perfect Base. Paznokcie w kształcie migdała gotyckiego zbudujemy żelem Easy Shape Light Rose, a migdał salonowy zbudujemy żelem Self Leveling sto dziesięć w kolorze Natural. Do przemycia masy przed piłowaniem będzie nam potrzebny cleaner Wipe Off. Całość nabłyszczymy tip-topem. Skórki odepchniemy za pomocą frezu numer dziewięć i wytniemy nożyczkami numer cztery. Naturalny paznokieć oraz powierzchnię żelu opracujemy pilnikiem o gradacji sto na sto osiemdziesiąt. Do wygładzenia powierzchni żelu użyjemy buffera o gradacji sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. Do rozłożenia żelu użyjemy pędzla Gel Brush numer cztery. Pędzlem Master Nail Art zero zero siedem wyrównamy powierzchnię żelu. Przed przystąpieniem do pracy, jak zawsze dezynfekujemy swoje dłonie, zakładamy rękawiczki jednorazowe oraz dezynfekujemy dłonie klientki. Przygotowanie płytki zaczynamy od opracowania wolnego brzegu paznokcia. Skracamy pilnikiem o gradacji sto na sto osiemdziesiąt i matowimy płytkę. Powstały pył odpylamy pędzelkiem Cupcake. Frezem numer dziewięć na obrotach między dwanaście a piętnaście tysięcy, ruchem podpychająco-wymiatającym podpychamy skórki do góry i usuwamy nabłonki z płytki. Pracujemy od lewej do prawej strony. Skórki wycinamy nożyczkami numer cztery. Trzymamy nożyczki w taki sposób, by dolne ostrze było ustawione prostopadle do naturalnej płytki. Paznokieć naturalny odtłuszczamy cleanerem fioletowym i aplikujemy A C trzy Primer i malujemy tak, jakbyśmy malowali zwykłym lakierem. Uważamy, by nie dotknąć skórek. Pędzlem numer cztery wcieramy płytkę w niewielką ilość bazy Perfect Base. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie Multi-L E D. Zarówno do migdała gotyckiego, jak i salonowego formę podkładamy tak samo, czyli delikatnie w dół. Różnicę będziemy widzieć dopiero w zaciskaniu formy. W migdale gotyckim formę zaciśniemy o jeden numer dalej niż docelowa długość, aby jeszcze bardziej pogłębić tunel. W migdałku salonowym będziemy zaciskać o dwa trzy numery dalej, aby finalny kształt nie był zbyt szpiczasty. Podkładamy formę do migdała gotyckiego i nacinamy boki. Forma skierowana jest lekko w dół. Szkielet wykonujemy żelem Easy Shape Light Rose. Nabieramy niewielką kulkę produktu, wyznaczamy długość docelową paznokcia, w tym wypadku do numeru cztery na formie. Krawędzie migdała gotyckiego muszą iść na prosto, a wolny brzeg ścinamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
Przy formowaniu szkieletu możemy pomóc sobie przecierając żel czystym pędzlem. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie. Delikatnie ściągamy formę, naciskamy palcami z dwóch stron, forma sama ładnie odejdzie od szkieletu. Nakładamy niewielką ilość żelu na całą powierzchnię, tworzymy w ten sposób warstwę poślizgową. Następnie nakładamy większą kulkę żelu w połowie naturalnej płytki. Rozkładamy produkt najpierw do skórek pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni, uważając, by ich nie dotknąć. Następnie pędzel układamy bardziej na płasko i rozkładamy produkt w dół ruchem zygzakowatym aż do wolnego brzegu. Żelem galaretką pracujemy w powietrzu, nie zatapiamy pędzla zbyt głęboko w żelu, aby nie tworzyć dziur i fal. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie. Warstwę lepką przecieramy wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Kiedy porównamy sobie migdał gotycki i salonowy z góry, to wyglądają tak samo. Różnica pojawia się, kiedy zaczynamy je analizować z boku. W migdale gotyckim krawędzie są równoległe do górnego łuku, a wolny brzeg jest ścięty pod kątem czterdziestu pięciu stopni. W przypadku migdałka salonowego krawędzie wychodzą na prosto z krawędzi naturalnej płytki, a później przechodzą w delikatną łódeczkę. Piłowanie zaczynamy od frontu. Patrząc od góry, nadajemy kształt migdała, następnie piłujemy apeks i górny łuk. Piłujemy równolegle do powierzchni paznokcia. Piłując materiał przy skórkach, kierujemy pilnik mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Odpylamy miękkim pędzlem cupcake, aby zobaczyć, ile jeszcze zostało do dopiłowania. Od spodu do góry, półokrągłymi ruchami, łączymy ze sobą punkty, nie zostawiamy żadnej błyszczącej powierzchni. Przechodzimy do wypiłowania krawędzi bocznych. Patrzymy na paznokcia z bocznej perspektywy, podkładamy pilnik pod krawędź, delikatnie nie bujając pilnikiem, piłujemy cały czas na prosto. Krawędzie muszą iść równolegle z górnym łukiem paznokcia. Wolny brzeg piłujemy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, aby stworzyć ścięcie. Następnie przykładamy pilnik prostopadle do paznokcia, nie odrywając pilnika, wyrównujemy grubość wolnego brzegu. Ruch od prawej ściany bocznej do środka oraz od lewej ściany bocznej do środka. Bufferem o gradacji sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia wyrównujemy powierzchnię żelu. Odpylamy miękkim pędzelkiem, przemywamy wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Odsuwamy skórki kopytkiem i wykańczamy tip-topem. Nakładamy cienką warstwę tip-topa na całą powierzchnię zbudowanego paznokcia. Następnie dokładamy odrobinę więcej produktu i odwracamy dłoń, aby wyrównać linię światła. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Zarówno migdał salonowy, jak i gotycki możemy zrobić w wersji krótszej lub w wersji dłuższej. Wybierajmy, co nam się podoba, nie ma żadnych przeciwwskazań. Migdał salonowy przedłużymy do numeru trzy na formie.
Wycinamy jajeczko, by dopasować formę do wolnego brzegu naturalnego paznokcia. Zaciskamy o dwa oczka dalej, czyli na numerku pięć. Podcinamy boki formy, by uwolnić opuszki i stworzyć tunel. Szkielet, jak i budowę wykonamy żelem Self Leveling sto dziesięć w kolorze Natural. Nakładamy kulkę produktu na formę, wyznaczając tym samym długość paznokcia. Przeciągamy produkt w kierunku wolnego brzegu. Formujemy kształt docelowy, przecieramy suchym pędzlem granicę między szkieletem a formą, aby mieć mniej piłowania. Utwardzamy w lampie przez sześćdziesiąt sekund. Ściągamy formę, naciskamy dwoma palcami delikatnie z dwóch stron i ciągniemy ku dołowi. Nakładamy niewielką ilość produktu, tworzymy warstwę poślizgową, nabieramy większą kulkę żelu i rozkładamy na połowie naturalnej płytki. Układając pędzel pod kątem czterdziestu pięciu stopni, podjeżdżamy delikatnie do skórek. Nie nakładamy żelu zbyt blisko skórek w przypadku pracy z produktem samopoziomującym, aby ich nie zalać. Pędzlem Master Nail Art zero zero siedem wyrównujemy produkt na całej długości paznokcia. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie. Warstwę lepką przecieramy wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Piłowanie zaczynamy od nadania kształtu docelowego. Pilnik trzymamy prostopadle do powierzchni, piłujemy boki. Następnie apex i górny łuk. Apex powinien znajdować się między połową a jedną trzecią naturalnego paznokcia. Kolejny krok to opracowanie materiału przy skórkach. Wyrównujemy górną powierzchnię do środka ruchami półokrągłymi. Krawędzie boczne piłujemy od wzrostu naturalnego paznokcia na prosto, a wolny brzeg piłujemy w łódeczkę. Gdy już kształt mamy opiłowany, wyrównujemy linię włosa. Pilnik układamy równolegle do płaszczyzny paznokcia przedłużonego, piłujemy od końca paznokcia do apeksu. Nie odrywamy pilnika, szorujemy tak jak papierem ściernym. Bufferem o gradacji sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia polerujemy powierzchnię paznokcia i odpylamy miękkim pędzelkiem. Odpychamy skórki kopytkiem i nakładamy tip-topa. Odwracamy na chwilę dłoń, aby stworzyć piękną linię światła i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Tak prezentują się kształty migdał gotycki i migdał salonowy. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek zrobiliście migdał gotycki, a jeśli nie, to czy planujecie po tym odcinku. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie siedemnastej ze świeżutkim materiałem. Dziękujemy za Waszą uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!